Darował nam nic niegodnym, że Ty, niewysłowiony, niezgłębiony Bóg, który mieszkasz w światłości niedostępnej, stałeś się straszliwie przystępny. Nie tylko mogły Cię oglądać jako słowo wcielone ludzkie oczy i dotykać ludzkie ręce, ale mógł Cię człowiek przybić do krzyża. Mógł Cię wciągnąć w doświadczenie śmierci, która jest jego udziałem i koniecznością na tej ziemi. Mógł Cię zhańbić, gdy Ty sam zechciałeś, jako żertwa przedwiecznego Ducha, wyniszczyć samego siebie. I nie tylko to. Ty, który umiłowawszy wszystkich, co byli na świecie, do końca ich umiłowałeś. Stałeś się po wszystkie czasy Eucharystią.